Było to latem tuż przed rozpoczęciem 8 klasy. Byłam na imprezie przy basenie urodziny mojej przyjaciółki, gdzie były tłumy ludzi. W pewnym momencie, kiedy Lilia poszła po napoje dla nas, podszedł do mnie mężczyzna. Nie rozpoznałam go, ale przecież to była impreza mojej przyjaciółki, więc nie powinno dziwić, że nie znałam wszystkich gości. Uśmiechnął się lekko. Wyglądał na nieogolonego od przynajmniej kilku dni, a jego wzrok nie spoczywał bezpośrednio na mnie. Cofnęłam się, czując się nieswojo. Cześć, powiedział. Cześć? Odpowiedziałam. Jak masz na imię? Zapytał. Pomyślałam, że nie zaszkodzi podać imienia, zwłaszcza że byliśmy wśród tłumu w ogrodzie mojej przyjaciółki. Jestem Anna, a ty? Rysiek, odpowiedział natychmiast. Dobrze się bawisz z Lilią? Rozluźniłam się trochę. Jestem przyjacielem jej rodziców, dodał niezwłocznie. Kontynuował, zbliżając się do mojej twarzy. Jego oczy wydały się zamglone i nieskupione, a oddech pachniał alkoholem, mimo że było jeszcze na to za wcześnie. Odsunęłam się, czując narastającą niezręczność i pomachałam na pożegnanie. Kiedy się odwróciłam, już go nie było. Opowiedziałam o tym Lili, a ona wspomniała o tym swoim rodzicom. Jej rodzice przyznali, że nie znają żadnego Ryśka, co trochę mnie przeraziło. Powiedzieli jednak, że mógł go przyprowadzić któryś ze znajomych. Wzruszyłam więc ramionami i uznałam, że wszystko jest w porządku. Po zakończeniu imprezy zostałam u Lili na noc u niej w domu. Jej rodzice pojechali odwiedzić jej starszą siostrę, aby zawieźć jej resztki jedzenia, ponieważ nie czuła się dobrze i nie mogła uczestniczyć w imprezie. Zostałyśmy więc same w domu z jej starszym bratem. Lilia i ja bawiłyśmy się w jej sypialni, kiedy zadzwonił jej tata. Poprosił ją, żeby poszła wyłączyć światła przy basenie, bo sam o tym zapomniał. Lilia zgodziła się i wyszłyśmy na podwórko. Czekałam na tylnym ganku na SMS-a od naszego przyjaciela, podczas gdy ona poszła wyłączyć światła. Kiedy skończyła, wróciłyśmy do domu, zamknęłyśmy drzwi i poszłyśmy na górę, żeby kontynuować zabawę. W pewnym momencie Lilia poprosiła mnie, żebym sprawdziła, czy zasłony są dobrze zasunięte. Kiedy to robiłam, przypadkiem spojrzałam na zewnątrz i zauważyłam, że wszystkie światła basenu znów były włączone. Lila? Zapytałam, mając dziwne przeczucie. Wyłączyłaś światła basenu, prawda?
Tak, wyłączyłam, odpowiedziała podchodząc, żeby się upewnić. W basenie pływała postać, choć nie mogliśmy zobaczyć jej twarzy. A, to pewnie tylko Adam, powiedziała Lila, mówiąc o swoim bracie. Chodź, przestraszymy go. Zeszłyśmy do basenu i otworzyłyśmy tylne drzwi. Czekając za krzakami, widziałyśmy czubek jego głowy kołyszący się w wodzie. Chciałyśmy zaraz wyskoczyć i go przestraszyć, ale wtedy spojrzałam na jedno z okien domu. Zasłony były odsłonięte i wtedy zobaczyłam twarz Adama, oświetloną światłem z jego sypialni. Chwyciłam Lilę za ramię i obie wiedziałyśmy, że osoba w basenie wcale nie była jej bratem. Nie wzięłyśmy telefonów, żeby ich przypadkiem nie zamoczyć, a gdybyśmy pobiegły z powrotem do domu, istniała szansa, że nieznajomy mógłby nas zobaczyć, zanim byśmy weszły do środka. Próbowałyśmy machać do Adama, ale on nas nie zauważył. Niespodziewanie pluskanie w basenie ustało. Zamarłam i słyszałam każde z moich panicznych uderzeń serca. Nagle ktoś chwycił mnie za ramię i rzucił do przodu. Krzyknęłam, a Lila zrobiła to samo. Spojrzałam w górę i zobaczyłam Ryszarda z wyrazem twarzy, którego nigdy nie zapomnę. Nigdy nie widziałam nikogo z tak przerażającym uśmiechem. Pisknęłam, a wkrótce moje usta wypełniła woda. Wrzucił mnie do basenu i trzymał pod powierzchnią. Dusiłam się, próbując się oswobodzić i zdałam sobie wtedy sprawę, że złapał też za ramię Lili, chociaż ona na szczęście nie była w wodzie. Był silny i najpewniej chory psychicznie. Krzyknął: czas popływać! Lila jednak zdołała kopnąć go w twarz, wystarczająco mocno, żeby uciec, trzaskając za sobą drzwiami. On nadal mnie jednak trzymał, śmiejąc się, podczas gdy ja próbowałam już tylko wytrzymać jak najdłużej bez oddechu. Kiedy czułam, że zaraz odpłynę, usłyszałam syreny policyjne. Podniósł mnie i rzucił mną o ziemię, łamiąc mi przy tym rękę. Zdążył jednak uciec. Policja przesłuchała mnie, ale jego nigdy nie znaleziono. Nigdy nie zapomnę tej chwili, gdy byłam pewna, że umrę, ani tych przerażających, zamglonych oczu. Od tamtej pory boję się wychodzić na zewnątrz po zmroku, zwłaszcza w okolicy basenu.
To wydarzyło się zimą, kiedy chodziłem do liceum. Wracałem ze szkoły do domu, słuchając muzyki. Przed sobą zauważyłem czarnego kota stojącego na środku chodnika. Miał przepiękne niebieskie oczy. Zatrzymałem się na chwilę, żeby na niego popatrzeć. Nie widziałem go wcześniej. Nie miał obroży, ale wyglądał na zbyt czystego, żeby być bezdomnym kotem. Zauważyłem też białą plamkę koło jego lewego oka. To było dziwne, że kot był sam na zewnątrz. Padał gęsty śnieg, a bezpańskie koty w mojej okolicy zazwyczaj chowały się w opuszczonych budynkach, żeby się ogrzać. Było mi żal tego biednego stworzenia, ale wiedziałem, że nie mogę go zabrać do domu. W końcu zacząłem odchodzić, kiedy usłyszałem miauczenie. Było bardzo głośne i niemal agresywne. Poczułem niepokój i przyspieszyłem kroku. Doszedłem do wniosku, że kot jest po prostu bardzo głodny i postanowiłem, że jeśli zobaczę go następnego dnia, dam mu coś do jedzenia. Szedłem dalej do domu i w pewnym momencie ogarnęło mnie bardzo dziwne uczucie. Wyjąłem słuchawki z uszu i rozejrzałem się wokół. Wtedy zobaczyłem mężczyznę. Był bardzo wysoki i chudy, miał potargane włosy i nosił czarny płaszcz. Nie mogłem dostrzec jego rysów twarzy przez gęsty śnieg. Po prostu stał na środku drogi. Coś było w tym bardzo niepokojące, ale szedłem dalej, tym razem bez muzyki, żeby być bardziej czujnym. Wtedy usłyszałem ciężkie kroki, jakby ktoś szybko się do mnie zbliżał. Odwróciłem się i zobaczyłem mężczyznę biegnącego w moim kierunku. Przestraszyłem się i zacząłem uciekać, bo facet był znacznie wyższy i pewnie bardziej wysportowany ode mnie, zwykłego licealisty. Szybko mnie dogonił. Czułem, jak serce wali mi w gardle. Bałem się, że zaraz mnie dopadnie i kto wie, co wtedy mi zrobi. Moje obawy się spełniły, kiedy poczułem, jak chwyta mnie za ramię. Próbowałem się wyrwać, ale uścisk był zbyt silny. Kiedy spojrzałem na niego, pierwsze co zauważyłem to oczy. Były mocnego, ciemno-niebieskiego koloru. Zauważyłem też białą plamkę koło jego lewego oka, wyglądającą jak objaw bielactwa. Był dokładnie taki sam jak kot, którego widziałem wcześniej. Nie wyglądał na bezdomnego. W rzeczywistości miał bardzo czystą twarz. Jego wyraz był po prostu pusty. Nie wyglądał ani na złego, ani na szczęśliwego, ani na smutnego. Tylko puste niebieskie oczy wpatrujące się we mnie.
Nie wyciągnął noża, ani mnie nie uderzył. Tylko trzymał mnie naprawdę mocno za ramię. Nie wiem jak, ale zebrałem siły, żeby wyrwać się z jego uścisku i uciec. W końcu dotarłem do domu. Bezdomni i narkomani na ulicach nie byli rzadkością tam, gdzie mieszkam. Z jakiegoś powodu ten mężczyzna był inny. Nie wierzę w mityczne stworzenia, ale podobieństwo było zbyt uderzające. Nie wiem, czy to był zmiennokształtny, skinwalker, czy jeszcze coś innego, lecz do dziś głęboko wierzę, że to, co wtedy zobaczyłem, nie było zwykłym człowiekiem.
Kilka lat temu pojechałam z rodziną na coroczne wakacje na Maderę, wyspę, z której pochodzą moi rodzice. Dla nas było to coś zupełnie zwyczajnego, ponieważ mieszkali tam nasi dziadkowie. Nocowaliśmy w jednym z ich domów, a dni spędzaliśmy chodząc na festiwale. Jeśli nie wiesz zbyt wiele o Maderze, ta historia być może pozwoli ci lepiej ją poznać. Nie wydarzyło się wtedy nic szczególnego w sensie fizycznym. Był to po prostu koszmar, który jako dziecko odebrałam niezwykle realnie. Jak już wspominałam, podczas pobytu na Maderze mieszkałam w domu dziadków. Na piętrze miałam własny pokój. Był on dość upiorny, ponieważ moja babcia uwielbiała wiktoriańskie lalki. Kiedy w końcu udało mi się zasnąć, przyśnił mi się koszmar, którego do dziś nie potrafię zapomnieć. Obudziłam się i z łóżka usłyszałam szelest na podłodze. Spojrzałam w dół i zobaczyłam, że cała powierzchnia pokryta była czarnymi owadami, które pełzały we wszystkie strony. Nie widziałam już moich ciepłych, brązowych desek podłogowych. W panice zaczęłam wołać o pomoc. Ktoś otworzył drzwi do mojego pokoju. Zobaczyłam, jak wchodzi mój młodszy brat, a tuż za nim stała kobieta w odrażającej fioletowej sukni. Nigdy wcześniej jej nie widziałam. Zanim brat zdążył podejść bliżej, kobieta wbiła rękę w jego plecy i wyrwała mu serce. Pamiętam, że we śnie krzyczałam z całych sił. Wtedy kobieta spojrzała na mnie i powiedziała tylko: „Twoich rodziców już tutaj nie ma”. W tamtej chwili się obudziłam. Byłam tak przerażona, że pobiegłam do sąsiedniego pokoju, w którym powinien spać mój brat. Jednak w ciemności nie mogłam go dostrzec. Cóż, byłam tylko głupim dzieckiem. Mój niepokój narastał z każdą chwilą. Wybiegłam z pokoju i zbiegłam na dół, ale nigdzie nie znalazłam rodziców. Ogarnęła mnie jeszcze większa panika, zwłaszcza po tym, co powiedziała kobieta z mojego koszmaru.
Łzy same napływały mi do oczu. Wtedy usłyszałam głos mojego starszego brata, który wołał mnie ze schodów, po których dopiero co zbiegłam. Powiedziałam mu, że miałam zły sen. Został więc ze mną w pokoju, a przy okazji pokazał mi, że nasz młodszy brat spokojnie chrapie we własnym łóżku. Następnego ranka brat opowiedział rodzicom o tym, co się stało. Mama zapytała mnie wtedy, co dokładnie mi się przyśniło. Opowiedziałam jej o kobiecie w odrażającej fioletowej sukni. W jednej chwili twarz mojej matki spoważniała, a w jej oczach pojawiło się zmartwienie. Nie rozumiałam dlaczego, tym bardziej, że dla mamy było to coś zupełnie niezwykłego. Około 2 lata później przeglądałam album ślubny moich rodziców w naszym domu na Maderze, gdy razem z młodszym bratem porządkowaliśmy strych. W pewnym momencie zauważyłam, że jedno ze zdjęć było rozdarte na pół. Wydało mi się to dziwne. Zaczęłam więc przekładać kolejne strony albumu, szukając brakującej części. Nie znalazłam jej jednak nigdzie. Odpuściłam więc sobie. Około godzinę później zaczęłam przeglądać jedną z szuflad w szafce w salonie. Natknęłam się tam na zdjęcie kobiety w fioletowej sukni. Wyglądała niemal identycznie jak postać z mojego snu. Miała na sobie tę samą sukienkę. Poczułam, jak po plecach przebiega mi dreszcz. Położyłam album na stole i otworzyłam go na stronie z rozdartym zdjęciem. Ręce zaczęły mi się trząść, gdy zobaczyłam, że podarte fragmenty obu fotografii idealnie do siebie pasują. Zaniepokojona zapytałam mamę, kim jest kobieta ze zdjęcia. Do dziś wiem tylko tyle, że była uważana za czarownicę i wkrótce potem wraz z moim wujkiem uciekła z Madery, gdy cała społeczność zaczęła wierzyć w te oskarżenia. Może to tylko zbieg okoliczności, ale na samą myśl przechodzą mnie ciarki. Nigdy jej nie spotkałam, a jednak pojawiła się w moich snach. Nie wiem, czy kiedykolwiek zapomnę szczegóły tamtego koszmaru, zwłaszcza odkąd dowiedziałam się, że ta kobieta była moją ciotką. Pochodzę z pięknego miasta Gliwice na Górnym Śląsku. Kiedy miałam około 12 lat, przeprowadziliśmy się z rodziną do nowego mieszkania. Było ono większe niż poprzednie. Miało 3 sypialnie i byłam bardzo szczęśliwa, że w końcu dostałam swój własny pokój. Uwielbiałam też pokój rodziców, bo mieli ogromne okno z pięknym widokiem na miasto. Przez to okno widać było mieszkania innych budynków. Jedno z nich, to konkretne, znajdowało się naprzeciwko naszego.
Po szkole wieczorami chodziłam do pokoju rodziców, żeby podziwiać widoki. Stałam tam, zahipnotyzowana panoramą i wysokimi budynkami. Pewnego dnia, gdy patrzyłam przez okno, zobaczyłam dziewczynę w budynku naprzeciwko. Machała do mnie, a ja pomyślałam, że jest bardzo ładna i pewnie miła. Założyłam, że jest w moim wieku. Miała na sobie czerwoną sukienkę i opaskę z kokardą na czubku głowy. Przez kilka miesięcy każdego wieczoru machałyśmy do siebie z przeciwnych stron ulicy. Nigdy jednak nie spotkałyśmy się poza naszymi mieszkaniami. Pewnego dnia mieliśmy gości. Siedziałam obok mamy, kiedy jedna z pań powiedziała: „Ktoś w końcu kupił to mieszkanie”. Mama zapytała: „Które?” Pani odpowiedziała, że chodzi jej o mieszkanie naprzeciwko sypialni moich rodziców. Dodała, że było ono wolne od ponad roku. Powiedziałam: „Nie, to niemożliwe. Było już zamieszkane. Widziałam dziewczynę, która tam mieszka”. Przyjaciółka mamy zachichotała i stwierdziła: <laughs> „Dobry żart”. Wiedziałam, co widziałam, więc uniosłam się i powiedziałam: „Ja nie żartuję. Jest tam dziewczyna, która codziennie do mnie macha. Jest w moim wieku”. W końcu pani spojrzała na mnie poważnie i powiedziała: „Kochanie, może miałaś halucynację. Jestem pewna, że od ponad roku nikt tam nie mieszka i nikt nie ma dostępu do tego mieszkania. Jest zamknięte na 4 spusty i pilnuje go ochroniarz”. Nie mogłam uwierzyć w to, co usłyszałam. Siedziałam tam całkowicie sparaliżowana. Ta historia wydarzyła się latem 2017 roku, kiedy miałam 10 lat. Mój starszy brat i ja mieliśmy opiekunkę, która miała około 17 lat. Ponieważ mama była w domu tylko we wtorki, opiekunka przychodziła w pozostałe dni tygodnia. Przez większość czasu, kiedy się nami zajmowała, chodziliśmy z nią na pobliski basen. Spędzaliśmy tam czas i jedliśmy obiad. Potem wracaliśmy do domu, a mama przyjeżdżała nieco później, zwykle koło 17:30. Pewnego czwartku dzień zaczął się zupełnie zwyczajnie. Opiekunka przyszła około 8 rano. Kilka godzin później postanowiliśmy pójść na basen i zjeść obiad. Wszyscy się przygotowaliśmy i wyszliśmy z domu. Ponieważ byłam wtedy trochę paranoiczna, za każdym razem, gdy wychodziłam na zewnątrz, upewniałam się, że drzwi są zamknięte, a następnie natychmiast przekręcałam klamkę, próbując je otworzyć, by sprawdzić, czy faktycznie się zamknęły.
Drzwi były zdecydowanie zamknięte, więc wyruszyliśmy na basen. Spędziliśmy tam trochę czasu pływając, a następnie zjedliśmy obiad i postanowiliśmy wrócić do domu. Kiedy dotarliśmy, wyciągnęłam klucz z torby i wtedy zauważyłam, że drzwi były uchylone. Pchnęłam je, a one same się otworzyły. Przeszedł mnie dreszcz, gdy przypomniałam sobie, że przed wyjściem upewniłam się, że drzwi były zamknięte. Moja opiekunka miała równie przerażony wyraz twarzy, ale mój nierozważny brat nie zwrócił na to uwagi i po prostu wszedł do środka, więc poszłyśmy za nim. W moim domu, po wejściu, po prawej stronie znajduje się wejście do salonu, a na wprost korytarz prowadzący do kuchni. Schody znajdowały się po prawej stronie korytarza, a z przedpokoju było widać balustradę na piętrze. Weszliśmy do kuchni, odłożyliśmy nasze rzeczy, a ja poszłam zamknąć drzwi. Gdy je zamknęłam i odwróciłam się, by wrócić do kuchni, zauważyłam coś kątem oka, co przykuło moją uwagę. Spojrzałam w górę na balustradę i dostrzegłam sylwetkę skulonej postaci za wysokim, wąskim wentylatorem podłogowym. Przyjrzałam się uważniej i zobaczyłam jej oczy. Były szeroko otwarte i wpatrywały się prosto we mnie. Zamarłam ze strachu, nie mogąc się ruszyć. Jedyne, co potrafiłam zrobić, to wpatrywać się w tę postać, nie wiedząc, czy to mężczyzna, czy kobieta. Wtedy moja opiekunka zawołała mnie do kuchni. Postać powoli przesunęła się do pobliskiego pokoju i zniknęła. Pobiegłam do kuchni i opowiedziałam opiekunce oraz bratu o tym, co właśnie widziałam. Na początku mi nie wierzyli, ale nagle wszyscy zamilkliśmy, gdy usłyszeliśmy powolne, skrzypiące kroki dochodzące z góry. Opiekunka cicho chwyciła telefon i nóż kuchenny, prowadząc nas w stronę tylnych drzwi. Powoli przekręcała klamkę, starając się nie wydawać najmniejszego dźwięku. W końcu znaleźliśmy się w ogrodzie. Opiekunka chciała zadzwonić pod numer 112 ze swojego telefonu. Zanim jednak zdążyła to zrobić, usłyszeliśmy stukanie dochodzące z jednego z okien na drugim piętrze. Wszyscy spojrzeliśmy w górę i wtedy go zobaczyliśmy. Był mężczyzną około 50, z krótkimi, czarnymi włosami i szeroko otwartymi oczami wpatrującymi się w nas. Odsunął żaluzję, dzięki czemu jego twarz była widoczna bardzo wyraźnie. Zaczęliśmy krzyczeć i rzuciliśmy się biegiem w stronę bramy po boku podwórka. Opiekunka ze strachu upuściła telefon, więc podniosłam go i pobiegłam za nią. Wybrałam numer 112, podałam nasz adres i wyjaśniłam operatorce, co się właśnie wydarzyło.
Powiedziała, że policja przyjedzie za kilka minut i kazała nam udać się do domu sąsiada, gdzie mieliśmy czekać. Kilka razy zadzwoniliśmy do drzwi, aż w końcu jeden z naszych sąsiadów, starszy, emerytowany mężczyzna, wyszedł na zewnątrz. Wpuścił nas do środka, a my, patrząc przez okno, opowiedzieliśmy mu, co się stało. Wtedy zobaczyliśmy 3 radiowozy policyjne, które podjechały i otoczyły nasz dom. Trzej funkcjonariusze weszli przez frontowe drzwi i dokładnie przeszukali całe wnętrze. Wyszliśmy na zewnątrz, by powiedzieć im, że wszystko jest w porządku, a inny policjant zaczął nas przesłuchiwać. Po dokładnym dochodzeniu policjanci wkrótce wrócili do radiowozów. Nie znaleźli niczego podejrzanego. Powiedzieli nam, że najlepiej będzie, jeśli nie zostaniemy w domu, ponieważ ta osoba może wrócić. Opiekunka zaproponowała, żebyśmy poszli do niej. Jej dom znajdował się około 2 kilometry dalej. Wtedy usłyszeliśmy krzyki sąsiadów dochodzące z końca ulicy. Kilka domów dalej zapalił się samochód policyjny i dymił się niemiłosiernie. Policjanci dostrzegli mężczyznę biegnącego za rogiem w kierunku końca ulicy. Jeden z funkcjonariuszy zabrał nas do domu opiekunki, podczas gdy trzej pozostali ruszyli w pościg za mężczyzną. Później dowiedzieliśmy się, że udało mu się uciec. Nigdy nie został aresztowany. Nasi rodzice wrócili do domu, ponieważ policja się z nimi skontaktowała. Byli przerażeni całą sytuacją. Później, tej samej nocy, wróciliśmy do domu i dokładnie przeszukaliśmy całe mieszkanie, upewniając się, że nic nie zginęło. Okazało się, że zniknęła kasetka z pieniędzmi, która była przechowywana w sypialni rodziców. Nie mam pojęcia, kim był ani w jaki sposób otworzył nasze drzwi wejściowe. Do dziś zastanawiam się, co by się stało, gdybym nie zauważyła tego mężczyzny. Mógłby nam coś zrobić, kiedy spaliśmy. Czasami nadal czuję się nieswojo, kiedy jestem sama w domu.